Bank Spółdzielczy w Strzelnie jest wyłącznym sponsorem festiwalu SłodkoFest. Bank Spółdzielczy w Strzelnie jest wyłącznym sponsorem festiwalu SłodkoFest w Strzelnie.
Swoją tradycję, jednocześnie się rozwijając.
Wspieracie wiele inicjatyw, między innymi właśnie SłodkoFest w Strzelnie. Dlaczego? Przecież bycie sponsorem strategicznym tak wielkiej imprezy to jest kolosalna rzecz, ale jednak robicie to dla Strzelnian.
To znaczy w tym roku jest taka duża impreza, natomiast na co dzień po cichutku wspieramy wszystkie małe inicjatywy lokalne, domy kultury, wspieramy koła gospodyń, kluby sportowe. Nie chwalimy się tym, ale bardzo dziękujemy za to, że ludzie to widzą i to doceniają. A my to mamy w misji. My to mamy wpisane w misję.
Ja już w poprzednim wejściu tutaj rozmawiając z Państwem, z publicznością, wspominałem, że to, że strzelnianie przychodzą do banku spółdzielczego, są lojalni wobec instytucji finansowej, która zrodziła się w Strzelnie, która działa na rzecz strzelnian, że oni przychodzą, że tam powierzają wam wasze oszczędności, powierzają wam swoje oszczędności, swoje rozliczenia. I to jest też taki chyba wasz dowód wdzięczności, że jesteście przy największych imprezach w Strzelnie, właśnie wspierając finansowo, rzecz jasna.
Tak, jak najbardziej. Drodzy Państwo, w latach 70. ubiegłego wieku było banków spółdzielczych ponad 1600. Dzisiaj jest nas około 480. Łączymy się, rośniemy w większe instytucje. Także dla nas jest ogromnym powodem do dumy, że ten bank ma 160 lat i przetrwał do dzisiaj. I tutaj dziękujemy tym wszystkim, dzięki którym ten bank na tych terenach istnieje. I ten koncert to jest nasze dziękuję dla naszych klientów i udziałowców.
Wielkie brawa dla Państwa, szczególnie dla tych, którzy prowadzą swój rachunek bankowy właśnie w Banku Spółdzielczym w Strzelnie. Drodzy Państwo, ale jak już wcześniej był wyemitowany, teraz już jest Państwa troszkę więcej, co nas bardzo cieszy. Pani prezes, zaprośmy na film promujący właśnie Bank Spółdzielczy w Strzelnie.
Zapraszamy, jest naprawdę krótki. Dacie radę.
Bank Spółdzielczy w Strzelnie. Poprosimy o seans.
Nasza historia zaczęła się w 1865 roku, kiedy w Strzelnie powstał Bank Ludowy, jedna z najstarszych instytucji kredytowych w zaborze pruskim. Od tamtej pory, mimo wielu trudnych momentów w dziejach, zawsze byliśmy blisko ludzi, wspierając mieszkańców i rozwój naszego regionu. Dziś działamy jako Bank Spółdzielczy w Strzelnie z trzema oddziałami w Strzelnie, Jeziorach Wielkich i Rogowie. Oferujemy nowoczesne usługi finansowe, pozostając wierni idei spółdzielczości. Jesteśmy także wieloletnim sponsorem wydarzeń gminnych, powiatowych i wojewódzkich. Bank Spółdzielczy w Strzelnie. 160 lat tradycji, zaufania i rozwoju.
Wielkie brawa, drodzy Państwo. Bank Spółdzielczy w Strzelnie, 160 lat tradycji. No ale teraz, pani prezes, zapowiemy za chwilę wspólnie gwiazdę dzisiejszego wieczoru. Krąży anegdota wśród strzelnian, że zespół Enej przyjechał do Banku Spółdzielczego w Strzelnie założyć sobie konto, a pani ich po prostu zapytała, słuchajcie, a może zagracie w Strzelnie? Było tak?
Nie, nie było, nie przyjechali, musieliśmy ich ścigać po całej Polsce.
Ale udało się. Drodzy Państwo, a ścigać zespół Enej jest dość prosto, ponieważ grają dziesiątki, setki koncertów rocznie. Grupa, która istnieje od 2002 roku, pochodzi z Olsztyna, o korzeniach polsko-ukraińskich i właśnie w tej tematyce, w takiej folkowej, polsko-ukraińskiej najlepiej się czuje. Mocny rock, mocny folk, no i oczywiście piosenki, które wszyscy znacie i dzisiaj na pewno będą śpiewane. A pani prezes, pani ulubiona piosenka Eneju? Kamień z napisem Love, radio,
Radio.
radio. Ja wiem, że dzisiaj radio będzie grane, zespół mnie pewnie za to zabije, ale ja myślę, że chyba żadnej tajemnicy nie zdradziłem, no bo przecież Enej bez radia to jak wy bez konta bankowego, konta w Banku Spółdzielczym.
Zdecydowanie. Dobra, kończymy, bo wszyscy czekają.
Dobrze, a zatem przed państwem i dla państwa z okazji drugiego Słodkofestu
I 160-lecia banku Strzelnie, zespół Enej!
Spółdzielczego Enej!
Dobry wieczór, kochani. Jak się macie? Dobra, słuchajcie, wszystkie łapki w górę!
Zobaczył ją tak bardzo blisko, tak naturalnie przepiękną Lili. Zapamiętał kolor wszystko. Na jego oczach.